Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska.pl. Witam Was serdecznie. Szybciutka sobotnia wrzutka, moi drodzy, bo grupa Matchroom Boxing poinformowała dziś, że zaplanowana 12 sierpnia w Londynie walka w wadze ciężkiej pomiędzy Anthonym Joshua i Dillianem Whyte'em do skutku nie dojdzie. Ten pojedynek miał być główną atrakcją gali transmitowanej przez DAZN. Przyczyną odwołania walki jest komunikat ze strony agencji antydopingowej WADA, że jedna z próbek pobranych do badania od Dilliana Whyte'a w ramach protokołu wyrywkowej kontroli dała wynik pozytywny. Na razie nie mamy informacji, cóż to za magiczne środki u Dilliana Whyte'a wykryto. Mimo tej wpadki Dilliana Whyte'a cała londyńska gala najpewniej nie zostanie odwołana, a ekipa AJ już podobno szuka rywala na zastępstwo. Warto tutaj przypomnieć, że zanim pojawił się oficjalny komunikat o walce Joshua kontra Whyte, to w gronie potencjalnych rywali AJ'a wymieniany był m.in. Agit Kabayel. Kto wie, być może teraz powróci ta kandydatura, ta karta londyńska mimo wszystko powinna się sprzedać, mimo wszystko powinna się obronić, bo będzie na niej na przykład walka Dereka Chisory z Geraldem Washingtonem, a Chisora mimo wszystkich swoich porażek to jest nadal gorące nazwisko w Londynie i dobry ticket seller. Plus mamy ciężkiego Johnny'ego Fishera, który też jest w Londynie bardzo popularny, plus Filip Hrgović, czyli oficjalny pretendent do pasa IBF wagi ciężkiej, mierzący się z Dempseyem McKeanem. Do tego jeszcze mamy Campbella Hattona, więc naprawdę jest to spoko gala, jeśli dołożymy do tego Anthony'ego Joshua, nawet z innym rywalem niż Dillian Whyte, no to powinno się to wszystko ładnie obronić. Zresztą od dawna już są bilety wyprzedane, choć oczywiście kibice kupowali bilety na walkę Joshua kontra Whyte numer 2. A powracając do Dilliana Whyte'a, to pamiętamy, że nie jest to jego pierwsza awantura dopingowa, bo najpierw wpadał na dopingu w roku 2012, potem w roku 2019 przy okazji ważnej walki z Oscarem Rivasem. Wówczas to był finałowy eliminator do pasa WBC wagi ciężkiej i zarazem walka o tytuł WBC Interim. Tam sytuacja była o tyle ciekawa, że informacja o wpadce Whyte'a ukazała się wówczas już po pojedynku, który Dillian Whyte z Oscarem Rivasem wygrał. W zasadzie trochę przez przypadek, bo media dotarły do informacji, którą rzekomo brytyjska komisja bokserska miała dostać od komisji antydopingowej, no ale wówczas grupa Matchroom Boxing i ekipa Dilliana Whyte'a bardzo mocno bronili swojego zawodnika i ostatecznie udało im się wybronić Dilliana Whyte'a, który kilka miesięcy później, jeszcze przed walką z Mariuszem Wachem, oficjalnie został z zarzutów o doping oczyszczony. Teraz jest sytuacja zupełnie inna. Zresztą Dillian Whyte jest w innej pozycji w tym momencie. Wówczas był gorącym prospektem, teraz jest jedynie oponentem dla Anthony'ego Joshua, dobrze sprzedającym bilety w kontekście tego rewanżu, natomiast nie jest to zawodnik tak perspektywiczny, jak był wówczas. No i wydaje mi się, że teraz grupa Matchroom Boxing już nie ma jakiegoś wielkiego interesu, żeby go bronić. Zresztą sytuacja wydaje się dużo bardziej klarowna niż wówczas.
była, bo mamy oficjalne info jeszcze przed pojedynkiem i tym razem raczej nikt za Dilliana Whyte'a nie będzie się kładł pod tramwaj i głowy nadstawiał. Czekam teraz informacje na temat tego, z kim zmierzy się 12 sierpnia Anthony Joshua, a wiemy, że już tam w zanadrzu na Joshua czeka w styczniu raczej niż w grudniu wielka walka z Deontayem Wilderem w Arabii Saudyjskiej. No kto wie, może ekipa AJ'a zrezygnuje w ogóle z tego pojedynku teraz w sierpniu. No nie jest tajemnicą, że inwestorzy z Arabii Saudyjskiej, grupa Skill Challenge, no nie była fanem tego pojedynku, tego, żeby Anthony Joshua w ogóle do ringu jeszcze przed walką z Deontayem Wilderem wychodził. No podobno jednak szukają zastępczego rywala dla Anthony'ego Joshua. Na razie tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.